Witajcie! Przed Wami recenzja Oddech Słońca pana Bogusława Kalungi Dąbrowskiego od wydawnictwa Zysk i S-ka. Jak się nie mylę, to ta książeczka miała swoją premierę 12 października, czyli całkiem, całkiem niedawno. Co mogę powiedzieć? Ano tyle, że są książki, które czyta się bardzo szybko i szybko się o nich zapomina. Bywają też takie, które wyolbrzymiają pewne sprawy, czy też problemy, a nas no trochę zniesmaczają przesytem. Ale bywają i takie, które czyta się z uwagą i ma ochotę się przy nich zatrzymać. I właśnie taka jest ta pozycja. Jest pełna emocji, prostoty i prawdy. Zdania pisane swoim trudem i ciężkim oddechem w momentach choroby. Znajdziecie w niej mnóstwo fotografii ukazujących badania, jakie przeprowadzają lekarze, zabiegi chirurgiczne, orki wołami na ugorze, afrykańskie chaty, prace zawodowe dzieci i owady, które codziennie spożywają, a także zdjęcia przewozu zielonych bananów, czarodziejskie maski, które bywają gorsze od prawdziwych ludzi, wygląd kościoła w Ugandzie i wiele innych bardzo ciekawych fotografii prosto z Afryki. Wiecie, książka nie jest napisana jednym wielkim ciągiem, choć zawiera opisy właśnie w kolejności chronologicznej. Każdy tytuł przedstawia tutaj osobne sytuacje i historie, przez które przebrnął nasz bohater. Co zauważyłam, to fakt, że on jest naprawdę bardzo mądrą osobą, bo jeśli już zwrócił się do niego mężczyzna, który, wiecie, no coś chciał ogłosić mieszkańcom, to ten wnikliwie go przepytywał, żeby nie okazało się, że wystąpi z czymś, co na przykład zagrozi ich hierarchii. Wiecie, sam wielokrotnie chciał postępować według głosu serca, no jednak musiał liczyć się również z rozsądkiem, który na szczęście zawsze nad nim czuwał. To człowiek o dobrym sercu i wielkości największej góry. Wiecie, książka jest opisana z perspektywy jego, bardzo, bardzo przemiłym językiem. Czuć tutaj taki spokój i dobrą energię, chociaż właśnie sytuacje wiele razy bywały dość napięte. Wiecie, on starał się zrozumieć religię, która obowiązywała w Ugandzie, bo tam bywa, że wiele kobiet nie chce równouprawnienia. Chociaż swoje posiłki mężczyzna i kobieta spożywają w innych miejscach, nawet jedzą zupełnie inne rzeczy, bo kobiety nie mogą jeść zawsze tego samego co mężczyźni, a tam jest to mocno wyliczone, to jednak kobietom to odpowiada, bo właśnie dzięki temu one zachowywały swoją prywatność. Wiecie, nie chcieli prowadzić rozmów z mężczyznami, którzy rozmawiali tylko o polityce i piłce nożnej.
Kobiety spotykały się w kuchni, siadały sobie na dywaniku i prowadziły własne pogawędki. Wiecie, pozycja zaczyna się tutaj od choroby właśnie ojca Bogusława. Kiedy jednak czuje się lepiej, no, spisuje wszystkie swoje przygody w formie reportażu. Jest turystą, więc znajdziecie tu tylko szczerość. Ogrom zdjęć, jak zauważyliście, prawd życiowych, no i kultur ludzi Afryki. Ja czytałam ją naprawdę z wielkim zainteresowaniem. Jak mówię, ostatnio w ogóle zdarzają mi się takie książki, że mogę poznać historię różnych ludzi. No i nie wiem jak was, ale mnie to właśnie bardzo mocno ciekawi. Wiecie, no kiedyś to częściej można powiedzieć, że nawet oglądałam Animal Planet, żeby coś tam zobaczyć o zwierzętach. Teraz człowiek nie ma na to czasu. A nawet gdybym miała obejrzeć, to powiem wam, że wolę o tym przeczytać. No tutaj właśnie mam tą możliwość, że mogłam sobie nawet te obrazki pooglądać i wyobrazić, bo nieraz bywa tak, że właśnie będąc w innym kraju, no nie jesteśmy w stanie powiedzieć to, co opisze nam autor, że my właśnie sobie to przedstawimy tak, jak on by tego sobie życzył. O, widzicie, jaki super środek transportu? Na boda boda można przewieźć wszystko i wszystkich. To dopiero gościu się potrafi zapakować, no. A nie to, co my wsiadamy na motocykl, bierzemy dwie bagaże i jeszcze nami zaczyna kolibać we wszystkie strony. A tu macie te banany, o których właśnie wam mówiłam. <clears throat> Wybaczcie, coś mam chrypkę ostatnio. O, tutaj bywa nawet, że świnki mają dużo lepsze pomieszczenia i korytka niż <laughs> sami ludzie, bo tam zwierzęta przede wszystkim muszą się najeść, a ludzie nie zawsze mają taką okazję. Także mówię wam, książka mi się bardzo spodobała. Ja ją bardzo wam polecam. No mówię, to jest wpisane w formie reportażu. On tutaj pisze właśnie wszystko to, co sam przeżył, to, co widział, to po prostu jest. On tutaj nie ucieka do jakichś takich nie wiadomo jakich pięknych opisów fantastycznych, chociaż mówię, nawet jak pisał o złych rzeczach, to miał taki przyjemny styl, taki czuć tutaj taką rękę, że takiej ciepłoty, takiego spokoju, która na was będzie spoczywała, kiedy będziecie to czytać. Tak jakby, nie wiem, chciał po prostu swoją dobrą energię wam wszystkim przekazać. No ja tą energię odebrałam, jestem za to bardzo wdzięczna i dlatego tą książeczkę wam bardzo, bardzo polecam. No i się z wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa.